Dzień dobry, witam. <laughs> Kolejnego dnia, żeby Was tutaj nie przestraszyć od samego początku. Ja robię poranny glow up, także oprócz, że tak to wygląda, trzeba wyglądać trochę gorzej, żeby wyglądać trochę lepiej. No ale tak, 15 minut teraz z tym wszystkim na twarzy, więc ja mam chwilę na planowanie, pomyślenie, co tutaj dziś i co może w kolejne dni, bo już mi przyszło od rana kilka rzeczy do głowy. W ogóle powiem Wam, żeby nie zapeszyć, ostatnio wysypiam się. Chodzę w miarę regularnie spać, przesypiam całą noc, ale budzę się rano, ale nie aż tak wcześnie rano, a nawet jak się obudzę, to i tak usypiam dalej. I tak naturalnie budzę się około 7, 8, zależy którego dnia. I bardzo mi to pasuje. To jest taka wczesna godzina jeszcze, że właśnie czuję, że mam ten poranek i wszystko, także ostatnio naprawdę jest dobrze. No i dzisiaj też się fajnie wyspałam i tak się cieszę. No dobrze, i mam właśnie jeszcze dużo czasu. O, bateria się rozładowuje. Także dzień dobry, witam Was w kolejnego dnia i widzimy się za chwilę. No, troszkę mi się zeszło dłużej z tym odpoczywaniem <laughs> i z tym wszystkim, ale już jestem. Muszę się w końcu zebrać właśnie, trochę podszykować, żebym była gotowa. Głównie dlatego, że tak, dzisiaj mam spotkanie. Kurczę, miałam jeszcze film nagrać. No, zobaczymy. Mam dzisiaj spotkanie, ale jeszcze nie wiem o której, nie wiem gdzie, więc nie wiem, ile czasu zajmie mi dojazd i tak o. Także jak się wyszykuję, to już po prostu będę gotowa. A słuchajcie, jeszcze pomyślałam, że przetestujemy sobie nowy krem z filtrem, bo wczoraj właśnie go kupiłam i nie pokazałam Wam chyba go w filmie, bo miałam go w torebce. No ale właśnie jest to filtr marki Hawaiian Tropic i generalnie to tak, historia jest taka, że ja znalazłam gdzieś na jakiejś stronie internetowej, gdzieś jakiejś chyba nie polskiej. Gdzieś mi się wyświetliło właśnie, gdzieś chyba w Stanach, że właśnie Hawaiian Tropic ma taki krem do twarzy z filtrem. I ja, ponieważ mam jeden krem właśnie z tej marki, który przepięknie pachnie, ja go chyba, nie wiem, czy do Meksyku zabrałam już wtedy, czy coś, w każdym razie przepięknie pachnie. Bardzo ładnie nawilża, przy czym nie jest w ogóle lepki, daje takie fajne, suche wykończenie na skórze, że no nic się tam nie lepi, wiecie, piasek się nie przyczepia czy coś. No jest mega taki fajny, nawilżający, ale też przepięknie pachnie. No i ja pomyślałam, że jeśli ten krem pachnie tak samo jak tamten, to ja chcę. To ja chcę przetestować. I słuchajcie, w Hebe było nawet kilka takich kremów i ja tak nie do końca wiedziałam, na który się zdecydować. Później wybrałam ten, bo on ma tutaj Tropical Scent i ma ten sam obrazek, który ma tamten krem, który ja najbardziej lubię właśnie. I pomyślałam, że to będzie ten zapach. Mogę się mylić, nie wiem, może to jest po prostu wszędzie tak, a każdy zapach inny. To jest SPF 30, UVA, UVB.
No nie wiem, czy on jest jakiś taki rewelacyjny, no ale marka ogólnie słynie, prawda, z produktów do opalania i po opalaniu. No więc mam nadzieję. Mam nadzieję, zdecydowałam się na taki właśnie z pompką. Był też jeszcze inny, taki, tu jest Hydrating Protection, było coś tam chyba glowing, czy coś taki bardziej chyba rozświetlający. I jeszcze była jedna rzecz, coś takiego jak taki lotion, chyba coś bardzo rzadkiego, ale też z filtrem, ale tam to już kosztowało tam 66 zł chyba w promocji, to mówię, nie no dobra, bez przesady, bo ja kremy z filtrem mam ogólnie i nie planowałam żadnego ani kupować, planowałam sobie, wiecie, używać te, co mam. Nadal, wiecie co, używam teraz bardzo regularnie i prawie że ciągle tego z PH Doctor i bardzo go lubię. To jest bardzo dobry krem, powiem Wam. Bardzo ładnie wygląda, świetnie się wchłania, daje takie fajne też nawilżenie. No, powiem Wam, naprawdę, naprawdę jest fajny, przyjemnie mi się go używa, także ten Wam też mogę polecić. No ale przetestujemy sobie, no jak już go mam, to go przetestuję chętnie. Jestem bardzo ciekawa tego zapachu. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco nawilżał, nie będzie się rolował pod makijażem, no ale to wszystko się okaże. Także przetestuję. I aha, i nie mam na twarzy, w sensie mam tylko krem pod oczy. O, mamy to. A nie mam żadnego kremu nawilżającego, bo nie wiem, jak bardzo to nawilża. No dobra, ojej. Znaczy dobra, nie pachnie tak jak tamten mój krem, ale pachnie tak troszkę jakby waniliowo. Trochę takim właśnie kremem z filtrem i to tak przywołuje na myśl wakacje. Ojej, ale to jest miłe, wiecie? Dosłownie od razu myślę sobie plaża, woda, słoneczko, cień, <laughs> książka albo pływanie. O. No tak jak widzicie, jest taki troszkę gęsty, jest biały, <laughs> taki żółto-biały, ale to jest, o, on się pięknie rozprowadza, patrzcie, już tutaj jak się wchłania. Nie, nie zostawia żadnej warstwy, super. Znaczy, zaraz się okaże, ale już tutaj widzę, że będzie ok. Jest taki dosyć gęsty, jak się go tutaj wyciska. Taką ma formę, zobaczcie. Jak jakieś lody właśnie. No nie wiem, czy ten zapach nie będzie mnie męczył. No na pewno przez jakiś czas będzie sprawiał, że będzie mi miło. <laughs> Od razu naprawdę myślę, no wakacje.
Wakacje, lato. Wyjazdy, o. Ojej, taka Chorwacja, właśnie mi się przypomniało właśnie leżenie nad basenem, popływanie, potem położenie się na słoneczku i właśnie zapach takich SPF-ów i taki odpoczynek, relaks i słoneczko w pięknych, ciepłych krajach. O właśnie, tak przypomniało mi się takie leżenie właśnie na basenie, jak byliśmy w Chorwacji. Dokładnie teraz po prostu przeniosłam się, wiecie, w tamto miejsce i ten czas. Wow! Dobra, krem wydaje mi się trochę tłustawy, to znaczy cały czas go czuję, no ale przez to też skóra jest nawilżona. Ja tak jak powiedziałam, nie nałożyłam wcześniej kremu nawilżającego, więc może to dobrze. To, co sprawdziłam tutaj na opakowaniu w składzie, nie ma tutaj parafiny, więc tyle dobrego, no ale składowo to nie wiem, powiem Wam, nie wiem jakie to jest, czy to dobre, czy nie, więc może ktoś się tutaj wypowie. No, cały czas czuję nawilżenie. Przyjemna odmiana, powiem Wam. Naprawdę aż jestem w szoku, jak bardzo, jak bardzo to sprawia, że myślę o Włochach, o Chorwacji, o tych ciepłych miejscach. Coś cudownego. Jak zapachy mogą przywoływać wspomnienia? Pomimo tego, że to nawet nie ten zapach. Tamten mojego balsamu jest ładniejszy, ale ten też nie jest zły. Naprawdę bardzo przyjemny i wow. No jestem pod wrażeniem, że aż tak bardzo może to działać, wiecie? Dobrze, no to co? Poczekam, aż to chwilę się wchłonie, nałożę makijaż. Takie trochę jest jakby, nie wiem, mocno nawilżające w ogóle. Nie wiem, czy silikonowe. No na pewno takie fajne, gładziutkie. Ta buzia jest taka gładziutka, tutaj nic się nie roluje na przykład, ale cały czas czuję nawilżenie. No to dobrze, w sumie to dobrze, bo lepiej tak, niż miałoby mi przesuszać skórę. To jednak ja wolę. No ale zobaczymy, jak się makijaż na tym będzie utrzymywał. Także ja poczekam, aż to się chwilę jeszcze wchłonie ładnie, zrobię makijaż. Może później się widzimy, nie? Wiecie co? Powiem Wam tak, w tajemnicy, <laughs> że rano właśnie tak pomyślałam, ej dobra, jutro mam taki dzień, że planowałam chyba po prostu w domu ogarniać te rzeczy i mówię, ja tak z tyłu głowy ciągle mam, że powinnam zrobić trochę porządki w szafie, powinnam przejrzeć te letnie rzeczy, poprzymierzać shorty, poprzymierzać t-shirty przede wszystkim, może koszule, przejrzeć rzeczy na wieszakach, ogólnie sukienki, takie tam. Ale powiem Wam, że z jednej strony chcę to zrobić i powinnam, a z drugiej strony Mam taką obawę, że nie będę potrafiła niczego się pozbyć. I to mnie tak troszkę stresuje pod tym kątem, że no właśnie wiem, że powinnam. Z jednej strony chciałabym tak, wiecie, przymierzyć te rzeczy i uznać, dobrze, w tym będę chodzić, w tym nie i nie będzie mi żal pozbyć się tych innych. A mam takie gdzieś z tyłu głowy, że chyba będzie mi żal. I ja wam też mówiłam, że ja tak na dwa razy czasem coś robię, że najpierw tak się przygotowuję mentalnie, a potem jestem gotowa i za drugim razem już się pozbywam. No ale nic, może to się uda, może jutro, może chociaż poprzymierzam. Ale nie jestem taka konsekwentna, jeśli chodzi o te ubrania, żeby tak właśnie... Czasem jestem, czasem to jest naprawdę chwila, moment, a czasem tak nie sięgam, nawet nie chcę po prostu patrzeć w tę stronę, bo wiem, że będę musiała podjąć jakieś decyzje. To jest to. No, to chodzi o decyzję. <laughs> No, że będę musiała po prostu podjąć jakąś decyzję, czy zostawiam, czy będę nosić, czy nie, czy się pozbywam. I potem się tego trzymać, także zobaczymy, zobaczymy. Ale może tak być, że jutro się tym zajmę i będę nagrywać może coś. Bardzo przyjemny jest ten kremik, powiem wam, wiecie? Taki czuję, że cały czas nawilża. Daje taki delikatny efekt glow nawet. Nie jakieś bardzo rozświetlenie, tutaj nie ma żadnych drobinek. Ale ta skóra wydaje się taka, o, lekko odbija słońce. No, przyjemnie, przyjemne nawilżenie jest. No dobra, to tyle w sumie na razie. Ja się wyszykuję i zobaczymy, co potem. To może być głupi pomysł i trzeba było zrobić to, zanim się umalowałam, ale co tam? Myślałam, że te włosy, znaczy generalnie to jest drugi dzień i są spoko, ale że ja jestem przewrażliwiona na tym punkcie i jakiekolwiek oznaki, że coś gdzieś już jest nieświeże, mnie drażni. I one niby wydają się spoko. I teraz tak, nie wiem, czy ja je po prostu zmoczyłam przy myciu tutaj, przy twarzy, czy już są delikatnie takie, chociaż tutaj, gdzie to gniazdo zawsze ten i ja sprawdzam, są świeżutkie i spoko. No ale są też takie przyklapnięte ogólnie, więc tego. Tak najbardziej to tutaj widać coś, więc dobra, zrobimy test. Najwyżej jeszcze mam czas, żeby <laughs> umyć włosy. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie. Ale przetestuję ten Got to Be Dry Shampoo Extra Care. No tak, bo go jeszcze nie używałam i tak właśnie miałam go mieć na takie sytuacje awaryjne, no więc jak nie przekonam się, jak działa, to nie ten. To nie będę wiedziała, czy go tak sobie używać beztrosko, czy nie.
Tak właśnie. Ale ładnie pachnie. No bo on pachnie w ogóle. Ojej! O, jak ładnie! Limonką i bergamotką. Tutaj też trochę? Też trochę. I tutaj. No zobaczymy. Za dużo, za mało? Nie wiem. On w ogóle jest taki... Nie jest, znaczy to jest suchy szampon, ale on na początku jest mokry. Taka mgiełka, ale ładnie pachnie, naprawdę. No i teraz na 30, 15, 15-30 sekund zostawić do wyschnięcia, a potem przeczesać, ale ja wiem, tak tutaj ja chciałam. Tu. Odświeżyć. On w ogóle z tego, co widziałam, jak panna Joanna robiła test, to w ogóle mega objętość jej to zrobiło. O zapachu bergamotki i frezji. Odpowiedni dla wrażliwej skóry głowy. Odświeża włosy, nie wysuszając ich. Bez widocznych śladów na włosach po wyszczotkowaniu. Suchy szampon w lekkiej mgiełce w sprayu. No, także to jeszcze. Zobaczymy. I tak zrobię to z wami. Ogólnie nie jest źle, nie? Ale trochę mi brakowało objętości. No nie wiem, bo jak sobie testowałam ostatnio ten produkt, to stwierdziłam, że nie, to nie jest dla mnie. To daje objętość na jeden dzień, ale potem te włosy, mam wrażenie, są oblepione, są takie sztywne, takie ten, więc ja nie będę tego używać, nie ma co. To już? <laughs> Nie sprawdzałam czasu, ale już? <laughs> Ja już wyczeszę, dobra? No dobra, faktycznie nic tutaj nie widać białego. Nawet tutaj, wiecie, spryskałam przecież przedziałek. Ale czy... Nie wiem, czuję, że są trochę mokre, wiecie? Może trochę <laughs> za dużo. Czy jest w ogóle jakaś różnica? Nie, muszą na pewno wyschnąć, bo czuję, że są lekko wilgotne. Ach, nie lubię tak. Teraz będę czuła jakiś produkt i będę tylko będę myślała ciągle o tym. Trzeba było myć włosy, trzeba było myć włosy. Ale wczoraj je myłam i chciałam, żeby były świeże, a przez to, że właśnie wczoraj był taki wiatr czy coś, to trochę mam wrażenie, że dobra, już nie noszę czapki, ale właśnie przez taką pogodę te włosy też się szybciej trochę przetłuszczają. A też już mam odrost, więc to już też może robić swoje też, że troszkę szybciej też się przetłuszczają po prostu. No, także o, taki test. Co to ja nie wiem, czy to coś zrobiło. Może jakbym trochę ten... Jak... Bo może to trzeba dobrze wyszczotkować. Powiem wam, że teraz jak sobie tak robię, to nie czuję tego produktu.
No i co? Jest objętość. No nie. Ale... Ej, ale zobaczcie, że tutaj wyglądają świeżej. W sensie już nie mam takich jakby nie strąków, tylko ten. Trochę też. No nie wiem, czy to jest takie, że to się utrzyma na dłużej, ale może i troszeczkę są odbite od nasady faktycznie. Ale poczekam jeszcze, aż wyschną. No i tyle. No i dobra, nie będę ich myć, nie będę już po prostu przesadzała. Ale no to jest właśnie coś, mówię, na co ja zwracam uwagę i na pewno jestem przewrażliwiona i jak tylko coś gdzieś czuję, to mam taki dyskomfort, że nie są tak w pełni czyste, nie? No a są. I nie ma co przesadzać. No, także tak. No nie wiem, czy hit. Jak pierwszy raz użyłam tego, to był Syoss wtedy? Taki czarny, z zielonymi napisami, dry shampoo, coś takiego. Got to be, albo jeden, albo drugi. Pamiętam, że jak tamtego użyłam pierwszy raz, to miałam takie wow, suchy, aż mi się kichać chce. Suchy szampon może tak dobrze działać, że może po pierwsze działać, a po drugie nie zostawiać takiego białego nalotu i nie być takim nieprzyjemnym, lepiącym produktem na włosach. Miałam takie, nie, no to jest wszystko, czego ja potrzebuję. Genialny. No a ten użyłam i nie wiem, może on po prostu musi wyschnąć. Trochę też już czuję go na włosach, więc świetnie. Fajnie, fajnie, że to zrobiłam. Teraz się będę denerwowała, że mam to. No trudno. Tak wyglądają testy. Dobra, idę, słuchajcie, bo może ja jednak nagram film, pomyślę chwilę, przygotuję sobie tam rzeczy i może mam jeszcze czas, to sobie to nagram. No, a potem się widzimy. Z pewną obawą, ale chyba zrobię swoją pierwszą maczę w domu. I zrobię ją z tonikiem, tak jakbym normalnie zrobiła kawę, bo można tak pić. Zresztą ja tak piłam, a jest tak gorąco, że potrzebuję jakiegoś orzeźwienia, więc coś na lodzie dobrze mi zrobi. Także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam tutaj już maczę, mam mieszadełko, jestem przygotowana, woda zagotowana i się studzi, żeby była w okolicach 80 stopni. No i tak, i będę robić. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No, jeszcze do dopracowania, ale było pięknie przez moment.
Mam dwa spostrzeżenia a propos właśnie maczy. Po pierwsze potrzebuję jakąś czarkę albo jakiś pojemniczek z dzióbkiem, żeby mogła po prostu ładnie nalewać tutaj. No właśnie, żeby sobie uzyskać takie stopniowanie, bo teraz to mi się wszystko zlało i rozlało. <laughs> No ale ogólnie ciekawe jest, no inne niż w lokalu. Nie wiem, czy też nie mocniejsze, ale tam była w sumie większa szklanka, więc może tam było więcej toniku. Jest to tak, ja bym powiedziała, że ta matcha jest taka mocna w smaku, że to jest wyczuwalne. Jeszcze szczególnie właśnie jak się tak pije, no ten tonik jeszcze gorzkością może troszkę podbija. No ale wiecie, nie ma tutaj, nie wiem, truskawek, bitej śmietany, mleka czy coś, ale jest smaczne. Tylko że właśnie druga rzecz jest taka, że nie zastępuje mi to smaku kawy. I teraz mam tak trochę, ja nie wiem, czy można pić i kawę, i to, czy to już jest za dużo i właśnie potem problemy ze snem się pojawiają, bo tyle tej energii uwalnianej po prostu i może nie powinno się, więc muszę chyba jeszcze doczytać, czy tutaj można i kawę, i to, bo w sumie właśnie nie napiłam się kawy specjalnie, żeby móc to zrobić, ale tęsknię za smakiem <laughs> kawy, więc teraz mam taki dylemat. Ale bardzo fajny i w ogóle kolor mi się podoba. I że można tak kombinować z tymi kolorami. To jest fajne. Wstawiłam pranie w międzyczasie, jeszcze jedno mi zostało, ale to już myślę, że za kilka dni zrobię, jak więcej gąbeczek sobie ubrudzę, to już po prostu wszystkie razem wypiorę z ręcznikami. I na razie to będzie wszystko. I tak, i powiem Wam, że ten spray ogólnie chyba jest naprawdę bardzo dobry. Nie wiem, czy daje objętość, bo tutaj nie wiem, czy coś się zmieniło, ale dopsikałam sobie więcej, bo mnie to drażniło. Mówię, ja nie wiem, czy to po tym produkcie, czy po prostu za mało go spsikałam i spsikałam go tutaj sobie na to gniazdo, co ja tak, wiecie, co mi tak przeszkadza. I mam wrażenie, że już nie mam takiego uczucia, które miałam wcześniej. Więc chyba po prostu troszkę więcej można było i mega fajnie to działa, bo nie zostawia takiej pudrowości na dłoniach na przykład, jak się dotknie. Czasem jest tak, że właśnie po tych szamponach suchych, jak gdzieś przejedziemy dłonią, to czuć ten produkt i zostaje nam na palcach i pachnie, a on pachnie w momencie rozpylania, a potem już nie. No ja praktycznie tego w ogóle nie czuję, ani zapachu żadnego, ani też żadnej pudrowości na przykład, więc no ciekawy to produkt i chyba naprawdę fajny. Dobra, ja już wiem, na którą jadę na spotkanie, a właśnie miałam sprawdzić połączenia, żebym wiedziała, na którą będę. Umówiłam się na około 17. No, więc idziemy na jakiś spacer podobno, a potem coś zjeść.
Więc jeszcze trochę czasu mam, która to jest w ogóle godzina? 12:30. No to jeszcze trochę czasu mam, także zobaczymy. A jeszcze powinnam w sumie film obrobić. I może tym się zajmę. Powiem Wam, że wczoraj, znaczy w ogóle wczoraj był fajny dzień, ale jedną z takich bardzo miłych rzeczy i dla mnie takie trochę odczarowujące to, wiecie, ten upał i to wszystko. Wczoraj też była fajna pogoda, bo usiadłam sobie na ławce i jedyne, czego mi brakowało, to książka i pomyślałam, dlaczego ja tak nie robię? W sensie, dlaczego ja zawsze tylko jak gdzieś idę, to do celu, coś załatwić, coś zrobić, jakby nie ma w tym czasu ani takiej spontaniczności, że hej, zatrzymaj się, odpocznij. No nie za bardzo. A teraz właśnie tak szłam i sobie usiadłam, bo przy okazji jeszcze pogadałam przez telefon i tak potem siedziałam i czułam taką przyjemność z tego, że sobie popatrzyłam trochę na roślinki, bo akurat siedziałam tak pod drzewem i tam było akurat trochę zielono, więc to był taki moment trochę wytchnienia i odpoczynku właśnie w ciągu tego dnia, gdzie ja tylko wszędzie tu zrobić, tu zrobić, tam pójść i szybko wracać do domu. I miałam taką przyjemność z tego. Ale myślę, że to też kwestia tej pogody, która była wczoraj bardzo przyjemna i akurat na takie siedzenie sobie na ławeczce, nie za ciepło, nie za zimno, delikatny wiaterek, no było idealnie, wręcz po prostu idealnie. I to był taki piękny moment wczorajszego dnia, prócz innych wielu, które też były, ale to jest taka drobnostka, coś, co też nic nie kosztuje i niewiele wymaga, nie wiem, wysiłku, a jest takie przyjemne, no. Więc tak, muszę częściej. Muszę częściej po prostu pozwalać sobie na takie rzeczy i robić i się na chwilę zatrzymać gdzieś, po prostu usiąść, odpocząć, popatrzeć naokoło, co się dzieje, no. Ja mówię, jedyne, czego mi brakowało wtedy, to książkę, żeby sobie jeszcze poczytać. I mówię, ja bym tak mogła spędzić pół dnia. Ale nie mogłam, bo oczywiście szłam gdzieś <laughs> coś załatwić, jeszcze potem tamto i do domu, więc... No ale fajnie było. No dobra, to może się zabiorę za ten film. Zobaczę, ile tego tam jest. Czy ja mam teraz na to ochotę, czy nie. <laughs> Wypiję sobie maczę, ale teraz jestem tą dziewczyną. Tak, piję maczę. <laughs> Nie no, zobaczymy. Chcę znaleźć jakiś dla siebie sposób na to, nauczyć się ją dobrze robić, ale przede wszystkim muszę się dowiedzieć, czy można to razem z kawą, że raz kawę, <laughs> rano kawę na przykład, potem maczę, czy coś. Czy nie powinno się. I w ogóle jeszcze powinna mieć taki patyczek, bo ja to teraz odmierzałam na wadze, ale mogłabym mieć taki patyczek właśnie. No wtedy nie trzeba mieć wagi. <laughs> No, dobra. Kończę na razie i co? No później się widzimy. No, jeszcze też nie wiem, gdzie idziemy. To pewnie będzie niespodzianka, jaki lokal koleżanka wybrała, ale najpierw chyba na jakiś spacer właśnie z pieskiem, a potem coś zjeść. Ja już jestem gotowa i wychodzę. Jadę do centrum.
No i tak jak wam mówiłam, idziemy na spacer, potem możliwe, że na starówkę coś gdzieś może coś zjeść, a może gdzie indziej, nie wiem, co tam moja koleżanka wymyśliła. Ale tak, przebrałam się już i w ogóle biorę ze sobą torebkę, biorę tą spinko, bo mam w nią po prostu rzeczy poprzekładane. Ale przypomniało mi się i trochę chodzi mi po głowie, jak mi się przypomni, to mam takie, ej, może ja coś chcę. Weszłam wczoraj do tego sklepu Chiara, no i tam były różne torebki, wiadomo. I po pierwsze tak pomyślałam sobie, że ja bardzo dawno nie kupiłam żadnej torebki, a po drugie <laughs> było tyle różnych ładnych, że sama nawet nie wiedziałam, którą bym chciała. Czy małą, czy dużą, czy średnią, czy taką, czy siaką. No, ale gdzieś teraz chodzi mi po głowie, bo mówię, dawno nie kupiłam żadnej torebki. No. Ale tak, na razie mam co mam. Może też powinnam przejrzeć, co mam, żeby sobie przypomnieć. I wtedy będę po coś chętniej sięgać. A tymczasem jadę w tym co mam, <laughs> w tym, co już noszę od jakiegoś czasu i dobrze się w tym czuję, także co, pokażę Wam strój dnia. O, proszę bardzo. Taki to dziś strój, koszulka H&M, te prążkowane z modalem, czy jak to tam się nazywa. Spodnie mam, jeans Zary, no i super stary. Do tego biorę płaszcz szary, ten wełniany, bo ogólnie na słońcu to jest ciepło, ale jest taki chłodny wiatr, jak słońce zajdzie, jest zimno, więc ja mam nadzieję, że jak wieczorem będę wracać, to nie zmarznę. Ale tak to wygląda, także biorę torebkę, płaszcz i jadę i w drogę. Słuchajcie, jeszcze perfumy na dziś. Dziś te mają wyjście pierwsze. Bardzo mi się podobają. Mam nadzieję, że będę miała z nich taką samą przyjemność, jak ja się nimi wypsikam, jak czuję, kiedy ktoś nimi pachnie. <laughs> Także, tak jak mówię, mają wyjście. To jest Jimmy Choo. Nie pamiętam tej nazwy, ale jakaś wersja Night. No, także idę się dobrze bawić. Chodź.
No kurde, ej, to jest dobre, że tak normalnie. Ty, takie parcie na szkło.
Parcie masz. No to co teraz?
Chodź, idziemy.
<laughs>